Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, są takie kazania, które stanowią swego rodzaju rachunek sumienia dla samego mówiącego. Stąd przyznam, treści, które tutaj wybrzmieją, w pewnych punktach bardzo odnoszę do siebie i przyznaję, na ile mnie stać z pokorą, że nie dorastam do tych treści. Stąd bardziej głoszę je do siebie jako mobilizację, a później dopiero do Was. Chcę dzisiaj powiedzieć Wam o kontekście dalszym, bardziej ideologicznym powstania pieśni słonecznej świętego Franciszka z Asyżu. Chodzi o taką grupę heretyków, katarów, którzy przyjmowali istnienie dwóch bogów, dobrego i złego. Ta społeczność istniejąca za czasów świętego Franciszka z Asyżu odrzucała sakramenty, dogmaty oraz obrzędy Kościoła katolickiego, a wobec duchowieństwa odnosiła się wrogo. Całą materię i stworzony świat Katarzy uważali za dzieło złego Boga. Potępiali małżeństwo jako drogę do rozszerzania materii i zła, które zniewala dusze uwięzione w ciele. Zakazywali jedzenia mięsa, wierząc w wędrówkę dusz. Nie uznawali wcielenia ani męki Chrystusa, uznając Jego przyjście na ziemię i dokonane dzieło odkupienia jedynie za pozorne. Odrzucając materię jako zło, za dobre przyjmowali wyłącznie to, co duchowe. W świetle wierzeń Katarów można spojrzeć na pieśń słoneczną jako na poetyckie kazanie, które pełni rolę konstruktywnej polemiki. Choć nie ma w niej bezpośrednich odniesień do Katarów, stanowi ona jednoznaczną pochwałę świata stworzonego przez Boga, świata, który Katarzy uważali za zły.
Chociażby werset pochwalony bądź mój Panie ze wszystkimi Twymi stworzeniami już stoi w wyraźnej opozycji do katarskiej nauki o złej, bo materialnej rzeczywistości. Kolejne wersety wychwalają wiatr, wodę, ogień i ziemię. Ten wybór nie jest przypadkowy. To cztery żywioły, o których od czasów Empedoklesa mówi filozofia grecka, uznając je za podstawowe pierwiastki budujące świat, czyli materię. Pieśń podkreśla, że te żywioły nie mogą być traktowane jako składniki zła, gdyż są piękne i dobre, ponieważ pochodzą od samego Boga. Jakie możemy zatem wyciągnąć dla nas implikacje ze stylu pieśni słonecznej, z myśli, którą pozostawił nam sam święty Franciszek? Przede wszystkim o troskę o własne ciało. Chodzi tu o regularną aktywność fizyczną, kontakt z naturą, odpowiednią ilość snu, unikanie używek, zdrowe odżywianie, badania profilaktyczne. Delikatnie coś o tym wiem. Przez ostatnie 2 lata starałem się być u lekarza i nawet przy jednych takich konsultacjach, chyba nieco zaskoczony diagnozą, zapytałem panią lekarz o to, czy w moim przypadku można pić mój ulubiony napój gazowany o szlachetnym kolorze czarnym. Na co pani odpowiedziała, że owszem, można. Pomyślałem sobie, nie jest tak źle, choć skupiłem się jedynie na pierwszej części komunikatu, bo drugi brzmiał, że raz na kilka miesięcy. Radość wtedy już nieco opadła. Zatem warto iść na konsultacje medyczne, wiedząc, jak należy traktować swoje ciało, które jest dobre i o które należy dbać. Także w wymiarze higieny psychicznej, ascezy cyfrowej, pielęgnowania zdrowych relacji interpersonalnych i kształtowania kultury odpoczynku. Chyba nam się trochę przyda. Mały reset, trochę dłuższy sen. Wykorzystajmy najbliższe 2 dni, żeby trochę dłużej pospać. Ale myśl Franciszka zawarta w pieśni słonecznej skłania nas przede wszystkim do tego, by mieć pozytywne podejście do świata i do ludzi. Dlatego pierwsza zachęta. Nie szukaj wrogów, szukaj dobra. Zamiast osądzania z góry, staraj się dostrzegać w ludziach dobre intencje i ich mocne strony.
Powtórę, nie szukaj błędów u innych, lecz okazji do spotkania, pytając, co dobrego u ciebie słychać, jak się czujesz? Po trzecie, respektuj zasadę 1 do 3. Na jedną uwagę krytyczną niech przypadają 3 słowa budujące, na jedno narzekanie 3 komplementy. Poza tym należy nam pamiętać, że jesteśmy przez Boga stworzeni jako ludzie duchowo-cieleśni. I Bóg nas odkupił nie tylko w wymiarze duchowym, iż zbawił naszą duszę, ale zbawił także nasze ciało. Więc także w wymiarze religijnym. Dobrze modlić się ciałem. Stąd zachęcam do świadomego angażowania go w liturgię podczas wykonywania znaku krzyża, klęczenia, postawy stojącej. Dlaczego na przykład teraz siedzisz, zaraz będziesz stać? Co oznacza, że wołasz ciałem do Boga. Podczas pielgrzymki brodnickiej na Jasną Górę, czy pielgrzymki wyciszenia, kiedy wołasz każdym krokiem do Boga. Panie, wejrzyj na moją intencję. Kiedy modlisz się wędrowaniem. Poza tym, proszę, pamiętajcie, że poprzez ciało również możesz pomagać i kochać. Siostrzenica księdza Krzysztofa Pawliny, Krystyna, wyszła za mąż. Ślubowała. Po kilku latach małżeństwa jej mąż zachorował. Zadzwoniła do wujka z prośbą o modlitwę za niego, ponieważ był w ciężkim stanie. Diagnoza bardzo nieprzychylna. Rak mózgu. Po operacji żył, ale był nieprzytomny. Krystyna pracowała. Codziennie pokonywała wiele kilometrów, aby zobaczyć się z chorym mężem. Gdy to tak trwało kilka dobrych tygodni, lekarz wziął ją na rozmowę i mówił: jest pani młodą kobietą z dwójką dzieci. Przed panią całe życie. Dlaczego się pani tak przemęcza? Krystyna zbyła go milczeniem. Na pytanie księdza: Krysiu, powiedz mi, jak przeżywasz czas spędzony z mężem w szpitalu? Ona odpowiedziała: wujku, siadam przy nim, biorę jego dłoń, całuję obrączkę ślubną i na jego palcach odmawiam dziesiątkę różańca.
Ślubowała mu miłość, wierność i uczciwość małżeńską, aż do śmierci. Wujku, a on przecież dalej żyje. Ciało jest dobre. Ciałem możesz kochać, więc rób to.